Hej, jesteśmy kilka dni po święcie Wszystkich Świętych i po Dniu Zadusznym. I mam nadzieję, że wszyscy mają jeszcze w pamięci atmosferę tego święta. To znaczy, jest to czas na zadumę, wspominanie, otoczony taką atmosferą, myślę, że można powiedzieć, smutku i tęsknoty za tymi, którzy odeszli. W telewizji nadal robi się takie smutne montaże ludzi, którzy zmarli w tym roku, prawda? Zaprasza się do chwili zamyślenia nad tymi, których nie ma już z nami. Przypominanie również samemu sobie, tak, że my też umrzemy, memento mori, śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko ma oczywiście pewien swój, myślę, mogę powiedzieć, urok y, związany z tym wszystkim. Natomiast, co ciekawe, w tym samym czasie na drugim końcu świata mamy również święto zmarłych odbywające się w nieco innym nastroju, gdzie śmierć ukazana jest jako coś, co na pewno nie jest smutne samo w sobie. I pamiętanie o zmarłych traktowane jest również jako okazja do celebracji. I wiecie, co tutaj się dzieje? Co oglądamy tutaj na tych zdjęciach? Tutaj widzimy, jak katolicy świętują z okazji Wszystkich Świętych, świętują również właśnie Dzień Zmarłych. Katolicy z Meksyku, z innych krajów latynoskich i również z innych krajów Ameryki, gdzie być może też mieszkają. Oczywiście przy tym wszystkim, przy tej radosnej celebracji jest również, są bardziej znajome rzeczy jak ołtarzyki, jakieś dla upamiętnienia zmarłych, znicze na grobach, jest też czas na zadumę. To wszystko również funkcjonuje w tym święcie, ale obok tego jest również radosna celebracja. I okej, można powiedzieć przy tym wszystkim, zauważyć jak najbardziej y, y, prawidłowo, że jest to katolickie święto nałożone na jakieś lokalne tradycje, co jest oczywiście prawdą. Czasem nawet można znaleźć estetykę y, ze śladami kultury Azteków, prawda, w tym jak to się, w tym jak to się świętuje. Z tym, że taka obserwacja, chciałbym zauważyć, jest, y, tylko potwierdza, że jest tutaj dokładnie to samo, co u nas, tak? To znaczy u nas też mamy katolickie święto nałożone na dziady, kult przodków i lokalne tradycje. I właśnie o to w tym chodzi. Z perspektywy religijnej, co do rdzenia można powiedzieć, to jest to samo święto. I my, i oni świętujemy katolicki Dzień Wszystkich Świętych. Natomiast bardzo wyraźna różnica w formie przeżywania tego święta wynika głównie z tradycji. I to, że u nas jest to kojarzone przede wszystkim ze smutkiem, żalem, grozą i tak dalej, to nie jest jakaś pochodna katolicyzmu samego w sobie, tylko raczej polskiej kultury i tradycji, co ma swoje bardzo zrozumiałe w pełni powody. No bo skoro jest to dzień również, dzień zaduszny, dokładnie rzecz ujmując, to jest dzień pamiętania o zmarłych, o tych, którzy odeszli, no to znaczy o kim, o kim tu pamiętamy? O dziadku zabitym w powstaniu, o ojcu zesłanym na Sybir, który nie wrócił, o bracie, który zginął na pierwszej wojnie światowej, a potem od nowa. Ojciec zginął na drugiej wojnie, wujek zabrany do obozu, kolejnego zabili U N K W D, potem następnego zabrała bezpieka, bezpieka i nie wiadomo, i nie wiadomo, co się z nim stało, tyle go widzieli. Przez bardzo długi czas, przez sto pięćdziesiąt lat de facto, Ten dzień był okazją, że tak powiem, wymuszał wspominanie ludzi, którzy odchodzili gwałtownie, nagle, przedwcześnie, w tragicznych okolicznościach i których brak odbijał się poważnymi problemami w życiu tych ludzi, którzy zostali, ponieważ jeśli nie ma ojca, nie ma dziadka, nie ma brata, nie ma kogoś jeszcze, to to się na nas wszystkich odbija. I nie ma co się dziwić, że w takich warunkach to święto robi się smutne, robi się przejmujące, przepełnione żalem, zwłaszcza jeżeli jest nałożone, zwłaszcza jeżeli na to jest nałożona właśnie jakaś jeszcze wcześniejsza tradycja właśnie dziadów czy innych tych rzeczy, które nie były na pewno smutne, tak jak, tak jak dzisiaj się być może to kojarzy, ale były przepełnione takim, można powiedzieć, przestrachem wobec tego, co nieznane, prawda, takim ludowym. I nie jest to wszystko, jest to wszystko absolutnie zrozumiałe, że rozwinęło się to w tę stronę, natomiast chodzi o to, że święto to nie musi takie być. Nie jest to jego integralna część i ta, ten smutek, tęsknota nie są istotą tego, świę-, tego święta. I na przykład w momencie, kiedy jakaś młodzież współcześnie, czasem importując jakieś tradycje z zachodu, czasem, czasem rozumnie, czasem niekoniecznie, ale na przykład y, z okazji tego chce się również bawić, to czasem napotyka się na jakiś taki opór tradycjonalistyczny, że nie, że to nie wypada, nie wypada się bawić we Wszystkich Świętych. No właśnie, może wypada, no bo przecież pierwszego listopada to jest święto wszystkich świętych. Ludzi, którzy już mają udział w nieskończonym szczęściu jedności z Bogiem, tak? Dlaczego ktoś nie miałby się bawić z tej okazji, patrząc na to, na to, na istotę tego wszystkiego? No bo to przecież nie, nie musi oznaczać zaniedbywania pamięci i szacunku dla właśnie naszych poprzedników na tej ziemi. Można pierwszego dnia się bawić, a drugiego dnia wspominać tych nawet, którzy być może odeszli niedawno, tak? Wielu ludziom odszedł ktoś w zeszłym roku, prawda? To też, też mamy okazję obecnie taką, że warto o tym pamiętać, ale to nie jest, to nie jest sprzeczne jedno z drugim, co pokazuje właśnie choćby przytoczony wcześniej przykład z innego końca świata. I ja mam takie wrażenie, że w tej otoczce kulturowej, jaka wytworzyła się w Polsce konkretnie wokół tego święta, czasem zatraca się jakoś to, że katolicyzm, czy nawet chrześcijaństwo ogólnie, dość optymistycznie patrzy na to, co jest dalej, na to, co jest po śmierci. No, w przeciwieństwie do wielu przedchrześcijańskich religii, które często wypełnione były albo jakąś niepewnością, albo wręcz jakimś takim eschatologicznym fa- fatalizmem, że na samym końcu wszystkiego będzie, będzie negatywny koniec wszystkiego, prawda? Nawet, <laughs> co ciekawe, oglądałem ostatnio wywiad z plemieniem zbieraczy łowców, i które gdzieś tam jeszcze na sawannie żyje, i było pytanie, co się dzieje po śmierci, co się dzieje po śmierci. Oczywiście pierwsza odpowiedź jest taka, że no po śmierci no zakopujemy typa i idziemy dalej. Ale jak się, jak się podrążyło, ale co się z nim dzieje po śmierci, no to właśnie jest taka, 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 taka niepewność i pewien przestrach, tak, że no jeśli ten człowiek miał problemy, no to modlimy się, żeby te problemy odeszły, żeby mógł zaznać spokoju, ale nie wiemy, co się z nim dzieje później. I nawet w islamie nie możesz wiedzieć na sto procent, czy będziesz zbawiony, co będzie z tobą, tylko Allah to wie. Nawet Mahomet pisał, że Mahomet mówił, że On nie wie, czy on sam zostanie zbawiony, nie ma, nie ma żadnej pewności. No a w katolicyzmie, tak, dobra nowina głosi między innymi, że po drugiej stronie jest ktoś, kto przetarł ten szlak i można powiedzieć, że zaprasza nas do życia, do życia po drugiej stronie, nie do śmierci. I że nie trzeba na to ani zarobić, ani zasłużyć, tylko po prostu to przyjąć, co wyjaśnialiśmy też w poprzednich odcinkach tej serii. I wydaje mi się, że nawet w sam Dzień Zaduszny, gdzie już stricte wspominamy ludzi, którzy po prostu, którzy odeszli, to tęskniąc za nimi, można robić to w takiej optyce, że jednocześnie cieszymy się, że oni już przeszli ten etap, na którym my jeszcze zostaliśmy, że już są bliżej ostatecznego celu niż my. I bo przypomnijmy, że nawet jeżeli ktoś powiedzmy jest w czyśćcu, czy ktoś jest przekonany, że ktoś jest w czyśćcu, to z perspektywy katolickiej zakłada się, że modląc się nawet za taką osobę, można powiedzmy w jakiś sposób ulżyć mu w tym procesie przejścia, ale ta osoba i tak już jest na prostej drodze do Boga, musi tylko się jeszcze przygotować, więc to i tak jest generalnie, generalnie jest okej, że tak się wyrażę. Natomiast co do dnia samego Dnia Wszystkich Świętych, czyli świętowania ludzi, którzy już osiągnęli tę pełnię człowieczeństwa, no to jeśli to nie jest dzień, jeżeli taki dzień nie jest powodem do radości, to absolutnie nie wiem, co nim <laughs> miałoby być. No i to tyle. Przypominam, że to jest kolejny odcinek z serii konfrontującej katolicyzm z tym, co nazywamy katolicyzmem polsko-jasełkowym. I też jeżeli byście chcieli, żeby więcej takich odcinków powstawało, to przypominamy, że można wesprzeć ich powstawanie na Patronite. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.